Cześć.
Cześć, witajcie serdecznie po długiej przerwie.
Dwie.
Tak, niestety nasza połówka, dosłownie połówka i mamusia i córeczka.
To w szpitalu.
Tak jest, są w szpitalu, jesteśmy sami, także nie mieliśmy głowy do nagrywania, ale nie można się aż tyle przejmować, bo można naprawdę dostać. Na szczęście jest już dużo lepiej i teraz tylko czekać na wypis. A mamy okazję, tutaj przyszło nam z Cardzone, sklepu, gdzie ostatnio właściwie tylko w tym sklepie robię zakupy. Jestem bardzo zadowolony zarówno z dostępności produktów, z cen produktów, szybkości przesyłki, kompletności składanego zamówienia przeze mnie. Także naprawdę serdecznie tutaj polecam. Paczuszka, jak widzicie, jest takich gabarytów. W środeczku mamy co?
Blisterki.
Tak jest. I tutaj na chwilę się zatrzymiemy, moi drodzy. Doszedł dodruk z Panini blisterków. Jest to bardzo ograniczona liczba, ilość właściwie, ale co najważniejsze, są to blisterki z widocznymi limitkami na przodzie. Tych różnych limitek jest 13. Ja sobie zakupiłem tylko te blisterki z limitkami, których mi brakowało. Jest tutaj aż 11 blisterków. Ceny tych blisterków ja Wam podam w opisie, będzie link do opisu na Cardzone. Ceny, bo sprzedawane to de facto jest po, tak jak to wszędzie i w Cardzone, jak i prawdopodobnie w innych sklepach internetowych, chociaż nie wiem, czy w ogóle będą miały coś takiego. Prawdopodobnie tak i też będą sprzedawane tylko limitki. Ale Cardzone ma ten plus, że do ceny limitki możecie sobie zakupić blisterek z tą limitką, gdzie do ceny doliczamy bodajże chyba 10 zł, czyli wtedy Wam wychodzi cena limitki plus 5 saszetek za 10 zł, czyli saszetka za 2 zł. I na takiej zasadzie możecie sobie zakupić. Czyli na przykład jak mamy limitkę, załóżmy, nie wiem, Neymara w koszulce Brazylii za 40 zł. Nie wiem, ile ona teraz kosztuje, nie pamiętam, bo brałem je po prostu hurtowo.
Sztuje.
No to możecie kupić sobie albo samą limitkę, albo blisterek. I blisterek, jeżeli limitka kosztuje 40 zł, to blisterek będzie Was kosztował 50 zł. Dla kogoś, kto nie ma pełnej kolekcji, idealną sprawą jest kupienie właśnie blisterka, bo wtedy saszetka wychodzi tylko 2 zł. Natomiast dla kogoś, kto... Coś tutaj mamy za mocne to światło. Dla kogoś, kto ma kompletną edycję, to lepiej kupić samą limitkę. Ja mam kompletną, ale Wiktor nie ma kompletnej, więc dlatego kupiliśmy blisterki. Gadanie. Dzisiaj Wam pokażemy wszystkie nasze limity, które mamy, i otworzymy chyba sobie jeden blisterek.
Blister.
Tak, Wiktorek jest tutaj dzisiaj po to, Żeby co?
Blister. Żeby wybrać blister.
Tak jest, żeby wybrać blister. Jestem ciekaw, kogo Wiktor rozpozna na tych blisterkach.
O kurde, to będzie trudne.
Pokaż, czekaj, po kolei wyciągamy i zobaczcie. Mamy pierwszy blisterek i jest to blisterek z Rosenbergiem. Jeszcze niedawno ta karta chodziła po stówie na eBayu. Tutaj go można kupić zdecydowanie, zdecydowanie taniej. Także świetny blisterek pięciosaszetkowy, jedna karta limitowana i jedna karta specjalna.
A, widać, że
Z
Neymar Brazylia.
tego co wiem, to w 2/3 albo przynajmniej w połowie trafia się karta specjalna RAR. Zobaczymy, jak to będzie.
Mamy Neymara.
I mamy Neymara, zobaczcie, w koszulce Brazylii.
Neymar.
Jeszcze 2 tygodnie temu widziałem tą kartę na jednym ze sklepów internetowych za stówkę. Moi drodzy, tutaj macie zdecydowanie taniej. Naprawdę serdecznie polecam te blisterki. Właściwie nigdzie ich nie ma. Są tylko wystawione gdzieś tam limitki. Poczekaj. Limitki. Natomiast same blisterki właściwie chyba tylko na Cardzone i w jakichś tam pojedynczych strzałach. Ale Cardzone ma najpełniejszą ofertę i tam zdecydowanie Was odsyłam. Mamy tutaj Ramireza. Mamy tutaj Stanciu.
Ty, jakie to jest?
Chrupki. Chrupki przyszły.
Z tej samej drużyny kogoś.
Tak, ze Stiały. Popa. Dokładnie, mamy Popę.
Znowu z tej samej drużyny.
I mamy Pintiliego.
I znowu z tej samej drużyny.
I mamy, zobaczcie, i mamy Tamasa. Nie miałem w ogóle ze Stiały nikogo. I mamy Robikina.
O, Legia Warszawa.
On był dostępny, jak go się nie załapałem w intermediach, jak dobrze pamiętam. I oczywiście Pazdan, którego można było trafić w tych świetnych puszkach z Cardzone.
Legia Warszawa.
Mi się niestety nie udało. To jest wszystko, tylko blisterki, ale za to jakie. Wiktor, wybieraj.
Wybieram
Ja myślę, że mamy, nie, ja myślę, że mamy najwięcej tych.
Neymar.
Wybierz kogoś ze Stiały. Masz 4 do wyboru i wybieraj sobie jakiegoś. Którego tutaj lecimy? Lecimy Pintili, dobra. Pintili, Pintili. Mamy, ja dzisiaj otwieram tak, żeśmy z Wiktorkiem ustalili, bo Wiktorek będzie otwierał. Pokaż, Wiktorku, co będziesz otwierał. Także zakupiony na Cardzone. Co tam masz? Się cieszy. Tak jest, tak, puszeczka, moi kochani.
A potem będą blisterki znowu.
A pokaż też blisterki. Co będziemy dzisiaj? Dzisiaj sobie robimy taki wieczorny.
Ekstraklasa pojedynek.
Wieczorny maraton z zakupami z Cardzone i zrobimy sobie jeszcze jeden pojedynek, rewanż na blisterki z Ekstraklasy. Tak to u nas będzie wyglądało. I jeszcze jedno, moi drodzy, jeżeli chcecie maratonik, to możemy się tak zabawić. Jeżeli pod tym filmem będzie 200 lajków, to otwieramy kolejnego blisterka do godziny od wybicia, powiedzmy, tak, bo jeszcze musimy go nagrać szybko i wrzucić. Dobra, lecimy, moi drodzy. Zobaczymy, czy kartą specjalną będzie coś fajnego. Liczę tutaj na te rary, bo do Nordyka jeszcze troszeczkę brakuje, tak? I Wiktorkowi też. Ilu ci tam rarków brakuje, Wiktorku?
Bardzo dużo.
Bardzo dużo. Mamy świetną limitkę.
Najwięcej.
Limitka jest w idealnym stanie. Jest ciekawa, ponieważ jest... O, nawet telefon dzwoni. Czekajcie chwilę. Może mamusia dzwoni. Czekajcie. Jak mamusia, to będziemy musieli cięcie zrobić.
Kluska?
Nie, nie mamusia. Także możemy oddzwonić tam, jak skończymy nagrywanie. Dobra, kochany Wiktorze, mamy piękną limitkę i kartą specjalną będzie, moi kochani, tak jak mówiliśmy, mamy Iniestę, panie Wiktorze.
No będzie? Mam.
Ja też mam i w Nordyku też mamy, także na wymianę, ale zobaczcie sami, jakie świetne karty, nie dość, że świetne limitki, to jeszcze wskakują rarki. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, pięć. Żeby nie było łyso Wiktorkowi, trzymaj, Wiktorze, jedną saszetkę. Ja zabieram się za pokazywanie. Lecimy, mój drogi. Tak jak mówiłem, ja mam już komplet, zbieram tylko karty nordyckie i lecimy.
A ja się muszę zbierać bazowe.
Wiktorek jeszcze tam parę kart musi dozbierać.
Więcej niż parę.
Herrera. Więcej niż parę nawet. No, tak, dokładnie.
Nuda.
Tak, tak i tak. Dobra. Wiktorek otworzy na zakończenie swoją saszetkę.
Idę sobie, idę sobie.
Albo możesz sobie już otworzyć i pokażesz nam po prostu jak...
Na końcu.
O, i mamy Alabę.
Oj. Ty, jedno.
Zmieniam też aparat do nagrywania. Na w ciągu 2 tygodni będzie nowy sprzęt. Mam nadzieję, że jakość w końcu będzie zadowalająca, bo ja nie jestem bardzo zadowolony z tego, co jest obecnie jakościowo na moim kanale.
Nuda. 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 Mam.
Oświetlenie będzie do tego aparatu już też zamontowane, więc powinna jakoś iść na nową serię, na nową edycję. Już powinno być wszystko nowe otwarcie.
Specjalna, którą mam.
Dobra, nie pokazuj, Wiktorku.
Ja pokażę.
I lecimy, co my tutaj mamy.
A ja też go miałem, tata.
I mamy, o proszę, jest karta Multipla z Barcelony.
Mam innego. Poka.
Masz ją? Masz chyba, nie?
No, ja chyba mam. Już ją chyba miliony razy trafiałam.
No i tutaj mamy karty bazowe. Dobra, pokaż, co tam masz. Pokaż twoje karteczki.
Nudne.
Nudne karty. No tak, faktycznie baka tylko. Więc nic tutaj ciekawego nie wpadło.
Którą już mam.
Ale tak jak mówię, serdecznie polecam, odsyłam Was do sklepu Cardzone, link w opisie, bo te blisterki naprawdę możecie sobie wybrać limitkę, z którym chcecie blisterek, albo samą kartę limitowaną.
Kolejny.
Pełna oferta, 13 różnych kart, świetny wybór, także serdecznie polecamy. My dziękujemy za uwagę, trzymajcie się, cześć!
Cześć.